Właśnie na targach Kids Time każdy może poczuć się jak dziecko i to dosłownie. Możecie przyjść, zobaczyć i przetestować produkty takie chociażby jak ten samochód elektryczny. E, Jeśli zastanawiacie się, czy warto e, takie auto włączyć do sprzedaży w waszej sieci, w waszym sklepie, no to to jest właśnie idealna okazja, aby przyjść, zobaczyć, przetestować, no i na własne oczy przekonać się o jego możliwościach.
Jeśli chodzi o Audi, jest to produkt na licencji, w pełni licencjonowany, posiada wszelkie zgody, wszelkie certyfikaty.
Mhm.
Prędkość tego pojazdu to jest około piętnastu na godzinę.
Okej, i
Taki standardowy pojazd akumulatorowy jedzie w granicach siedmiu na godzinę. Ten pojazd jest troszeczkę szybszy, jedzie około piętnaście na godzinę.
no i bateria starcza na orientacyjnie mniej więcej.
Przyjmujemy do, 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 do półtorej godziny takiej ciągłej jazdy.
E, no to
Tutaj mamy gaz, mamy yy, hamulec, w sensie ręczny jest tak samo.
no. Hamulec, no. Kurde, no fajnie to jest ten.
Yy, radio, światła.
I to jest normalnie na licencji Audi i tak dalej, wszystko jakoś tam, ten, no.
Na licencji Audi jest w pełni, posiada wszystkie zgody i wsteczny.
A, okej, dobra, no.
Teraz masz do przodu, tak.